Jest nadzieja. Audycja wspólnoty Dom Magnificat, niosąca nadzieję uzależnionym i ich bliskim.
Jest nadzieja.
Dzień dobry, witam w kolejnej audycji Jest Nadzieja, z tej strony Krzysiek Diug, a moim gościem jest dzisiaj Szymon.
Witam, dzień dobry.
Szymon jest absolwentem Domu Magnificat. Skończyłeś terapię, tak liczyliśmy przed audycją, prawie rok jesteś po terapii, a w terapii byłeś dziewięć miesięcy, zgadza się?
Tak, zgadza się.
Czyli po dziewięciu miesiącach narodziłeś się do nowego życia? Tak to czujesz?
Myślę, że jest to proces, ale jest to na pewno, jestem na dobrej drodze, tak mi się wydaje.
Czy był to bolesny poród?
Eee, tak, ale to, to dobrze. Myślę, że, że, że czym trudniej, tym lepiej.
Mhm. Jakbyś opowiedział o swoim uzależnieniu, jak to się stało tak krótko, że trafiłeś na terapię?
Zaczęło się tak naprawdę od, powiedzmy, jakiegoś tam gorszego stanu emocjonalnego i bo ja wcześniej stroniłem od narkotyków ze względu na sytuację w rodzinie, mówię teraz o bracie. No ale pojawił się gorszy stan emocjonalny i pojawiły się też narkotyki, w moim przypadku była to kokaina. Zaczęło się od wzięcia tego raz, no ale nie da się tego raz wziąć, bo to tak silnie uzależnia psychicznie, że, że, że odnalazłem w tym jakąś ucieczkę i, i możliwość wypełnienia wszystkich pustek w środku, które, które miałem.
Mhm.
No i stopniowo zaczęło się to, to moje branie coraz częściej, coraz częściej, aż doszło do, do takiego stopnia, że no, używałem narkotyków kilka razy w tygodniu. Nie kontrolując kompletnie swojego życia, bo zdarzało się też i w pracy, i, i, i po prostu na co dzień, kiedy nic nie miałem do roboty, po prostu miałem jakieś gorsze, gorsze samopoczucie, no to po prostu brałem.
Zaczęło się jak miałeś ile lat? Ile masz teraz?
Mam teraz dwadzieścia cztery, niedługo dwadzieścia pięć kończę, a zaczęło, zacząłem brać w wieku dwudziestu jeden, chyba dwudziestu jeden lat.
Mhm. Kiedy zauważyłeś, że masz problem?
Właśnie to jest taki ciężki, ciężki moment do wyhaczenia w ogóle, kiedy, kiedy ma się problem, bo jak się tego używa, no to się uważa, że raczej się problemu nie ma, no bo nie ma tej pustki, ale w momencie, kiedy rzeczywiście musiałem zrobić jakieś rzeczy i nie mogłem bez kokainy funkcjonować, no to, to, to oznaczało, że nie kontroluję swojego życia, bo już będąc gdzieś w pracy, trzeźwy, yy, no to myślałem tylko o końcu tej pracy i, i imprezie, żeby móc yy, wziąć.
Mhm.
Także to pewnie był jakiś Rok brania i wtedy zauważyłem, że, że już straciłem, straciłem totalnie kontrolę nad swoim życiem pod względem alkoholu, yy, narkotyków, seksu, w ogóle czegokolwiek.
Mhm. A wspomniałeś o swoim bracie. Myślałeś, że ty nie wejdziesz w narkotyki, no bo widziałeś jego sytuację, co narkotyki zrobiły w jego życiu. Rozmawiałeś z nim o tym?
Nie, yy, w sensie już mówisz teraz po fakcie?
Mhm. W ogóle. Czy, czy kiedykolwiek rozmawiałeś na ten temat?
Nie, to tak, to, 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 to zdarzyło się. Ja dostałem ogromne wsparcie od swojego brata w momencie, kiedy szedłem na, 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 na terapię, bo myślę, że on wiedział, na co, gdzie ja idę yy, i, i z czym się mierzę, bo sam się, sam się z tym mierzył i, i w sumie ma się teraz, yy, ma się dobrze, więc rozmawiałem, rozmawiałem z nim.
Mhm. O ile jest starszy od ciebie?
Yy, pięć lat.
I wtedy jak szedłeś na terapię, on już był po terapii, czy powiedzmy po leczeniu jakimś, czy, tak?
Tak, tak, tak.
Był. I trzymał się.
Trzymał się, tak. I to też jak on się dowiedział, że ja biorę, on w ogóle podejrzewał, no bo kto jak kto, ale yy, uzależniony pozna uzależnionego i po różnych symptomach.
Okej. Mhm. Mhm.
Yy, tylko że ja myślę, że on to subtelnie yy, nic z tym nie robił, bardzo mądrze, tak jak robili to moi rodzice, czyli dali mi się, że tak powiem, stoczyć na dno.
To było mądre, myślisz, że...
Ja myślę, że to było bardzo mądre, mądre, bo bez tego nie, nie, nie podjąłbym terapii takiej. Mi się wydaje w stu procentach, że rzeczywiście przyszedłem tu wiedząc, po co ja tu przychodzę, a nie żeby przesiedzieć, bo ktoś mi każe, tylko
Ale nie interweniował w żaden sposób, nie mówił, słuchaj, coś jest nie tak z twoim życiem, zobacz, jak to wygląda, nie? Imprezujesz tylko, jak są narkotyki. Nic takiego? Starszy brat?
ja myślę, że ja myślę, że to nie ma, nie, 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 miał, nie miałoby kompletnie sensu, no bo e, e, obserwując jego wcześniej e, życie, jeśli ktoś mu mówił, że, że coś jest nie tak, no to przecież to się nic z tym nie działo. To człowiek sam musi zobaczyć, że coś jest z nim nie tak.
Mhm.
Mi się wydaje, że, że, że nie ma innej drogi.
No okej, no to wracamy w takim razie do pytania, kiedy zobaczyłeś, że no, trzeba podjąć leczenie? Co się takiego wydarzyło?
E... Po dwóch latach brania narkotyków, to jest krótka historia związana z tym, że moja mama znalazła po prostu narkotyki. Za pierwszym razem, kiedy znalazła, dała mi ultimatum, że muszę coś z tym zrobić, że wyprowadzam się z domu albo idę na, na jakieś leczenie, czy, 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 czy cokolwiek. Ja stwierdziłem, że sam sobie poradzę i rzeczywiście wyprowadziłem się z domu i chodziłem do psychologa. Ta moja praca nie była jakby wystarczająca i, i przestałem brać może na, na półtora miesiąca. Potem zdobyłem z powrotem zaufanie rodziców i sprowadziłem się z powrotem do domu.
Mhm.
No ale imprezowałem dalej, chodziłem też cały czas do, do psychologa, biorąc narkotyki. No i kolejny raz moja mama znalazła narkotyki, wracając, jak wracałem z jakiejś tam imprezy. I znowu dała mi ultimatum, że albo wyprowadzasz się z domu, a, albo coś ze sobą robisz i my ci w tym pomożemy.
Ja na początku próbowałem coś kombinować, próbowałem dzwonić do kolegi, żeby mi przyjął do siebie, czy tam jakieś pieniądze pożyczyć, bo ja już nie miałem totalnie pieniędzy, siły, niczego.
Mhm, mhm.
Więc w sumie miałem już tak wszystkiego dość, że, że stwierdziłem, że logicznie warto chyba coś ze sobą zrobić i podjąć to leczenie, spróbować chociaż, więc wtedy udałem się do, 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 do Magnificat.
Uda ci się streścić twoją prawie roczną terapię w miarę krótko?
Myślę, że tak.
Hmm?
Swoją terapię opisałbym jako mówienie. Wydaje mi się, że jedno słowo, mówienie, jest takim darmowym lekarstwem do tego, żeby wejść na tę drogę trzeźwienia, bo ja często się zastanawiam, słysząc takie zdanie, że wiesz, jak ludzie chorują na, na, na przykład na raka i wydają wszystkie możliwe pieniądze, żeby być zdrowym, to, to dlaczego nie, nie, nie korzystają z czegoś darmowego? Czym jest mówienie o swoich emocjach? Po prostu nie, wydaje mi się, że ja też na początku nie zdawałem sobie sprawy, że to jest choroba śmiertelna.
Mhm.
I jeśli miałbym streścić swoją, swoją terapię w jednym słowie, to jest po prostu mówienie.
Mówienie?
Mówienie o emocjach jest lekarstwem na, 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 na to wszystko, co się w środku dzieje człowieka, i mówienie w grupie, bo siła grupy jest naprawdę niesamowita.
Okay.
Nie, nie jestem w stanie tego wytłumaczyć racjonalnie, jak to się dzieje, że wystarczy powiedzieć o swoich słabościach w grupie i to wszystko nagle odchodzi, no ale jednak to działa.
Dla tych Państwa, którzy no może nie słuchaliście o tym, jak wygląda terapia w domu Magnificat, nie słyszeliście naszych audycji, albo nie trafiliście na taką, w której o tym mówiliśmy, to właśnie terapia w domu Magnificat, oprócz pracy, modlitwy, to jest społeczność terapeutyczna, gdzie mówimy o swoich emocjach, mówimy, jak się czujemy poprzez zachowania innych, czy przy zachowaniu innych. Jest to bardzo uwalniające, to jest jedna sprawa i też pracujemy na dwunastu krokach, no więc idziemy tutaj dwutorowo. To tak dla wyjaśnienia, o jakim mówieniu mówisz, Szymon, żeby była jasna sprawa. A więc chętnie, ja to lubię w ogóle zadania, nie? Ale ja bym od razu dał zadanie dla radiosłuchaczy. No to teraz zastanówcie się, co was trapi, co tam siedzi w was takiego i czy nie warto o tym porozmawiać z kimś bliskim, czy to z siostrą, bratem, z małżonkiem. Czy nie warto się uwolnić od tego? Bardzo często tutaj podczas terapii okazuje się, że nosimy przez lata mnóstwo rzeczy, o których nie mówimy i które nas spalają od środka i niszczą wręcz nas od środka. Jakieś nieprzebaczenia, jakieś, jakieś trudności. Tu pracujemy właśnie w tym mówieniu, o którym Szymon mówisz, nad tym, żeby tego nie nosić w sobie, żeby od razu powiedzieć.
Jest nadzieja. Audycja wspólnoty Dom Magnificat, niosąca nadzieję uzależnionym i ich bliskim.
Jest nadzieja.
O jednej rzeczy chciałbym jeszcze z tobą porozmawiać teraz, o czym później to się okaże, o konsekwencjach, bo no właśnie, jesteś już po terapii, ale konsekwencje cały czas cię dotykają, dlatego mieszkasz między innymi w hostelu naszym przydomowym. Powiedz coś więcej o tym.
Tak, jakby się wcześniej zdawało podczas mojego, <laughs> jeśli to mogę określić, poprzedniego życia i poprzedniego funkcjonowania, no trochę nabroiłem. Eee, miałem jakąś sytuację z policją, gdzie się po prostu źle e, zachowałem. Trafiłem na dołek, spędziłem na dołku czterdzieści osiem godzin, potem była sprawa w sądzie i ja trochę to zignorowałem. Myślałem, że rozejdzie się to po kościach, popłaciłem tam różne rzeczy i, i, i myślałem, że to już jest koniec. Okazało się, że miałem po prostu prace społeczne, których nie wykonałem, no bo wcześniej funkcjonowałem jak funkcjonowałem, więc wszystko miałem jakby na drugim planie. Ważniejsze były imprezy, alkohol, narkotyki, więc y, przyszło pismo do więzienia. Tylko że ja już wtedy właśnie chciałem podjąć terapię, więc tutaj cała e, sprawa cały czas się toczyła podczas mojej terapii, abym do tego więzienia nie trafił. I na szczęście, dzięki Bogu, do tego więzienia nie trafiłem. Odbywam karę w systemie dozoru elektronicznego. No ale konsekwencje są. Są e, brania. Staram się
Ale za co? Powiedz konkretnie.
z obrazy funkcjonariusza.
No ale co to było obraza? Bo to wiesz, tak brzmi obraza funkcjonariusza. W różny sposób można obrazić. Jak ty to zrobiłeś? I byłeś wtedy pod wpływem.
E, tak, byłem wtedy pod wpływem alkoholu. Nie będę cytował, co powiedziałem, ponieważ są to niecenzuralne słowa.
No okej. Mhm.
Natomiast jeszcze yy, nie wiem, jak to określić ładnie. Po prostu to było nieładne, yy, nieładne zachowanie w słowie, w czynach. No, myślę, że to będzie naprawdę niecenzuralne i...
Ale nie pobiłeś nikogo.
Nie, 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 nie.
Czyli nagadałeś, mówiąc kolokwialnie.
Tak, tak, tak. I to dosyć mocno.
Mhm. Ja chciałbym powiedzieć o tym, że dla mnie to się wydaje jako błahostka w porównaniu teraz do konsekwencji, jakie ponosisz. No bo tak, będąc pod wpływem, nagadałeś funkcjonariuszowi, na, naobrażałeś, ale przez to okazało się, że no, masz tak zwaną obrączkę, a więc nie możesz opuszczać przez pewien okres naszego domu. No i w czym ci to jeszcze utrudniło, powiedz? No bo wszystko zaczęło się po terapii fajnie i nagle dostałeś gonga tak zwanego i był pewien moment załamania u ciebie, ja go pamiętam.
Tak. Yy... Ja zawdzięczam bardzo dużo terapii, ponieważ popchnęła mnie do, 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 do mocnej pracy nad sobą, nie tylko pod względem uporządkowania swojego wnętrza, ale też po prostu życia.
Mhm.
Wydaje mi się, że trochę miałem problemy z tym, żeby po prostu pracować. Solidnie pracować jak, jak normalny człowiek. I, i zawdzięczam dzięki terapii dostanie się na, na, na studia. I paradoks sytuacji jest taki, że e, kiedy byłem czynnie uzależniony i miałem wszystko gdzieś, no to miałem też gdzieś studia, bo studiowałem wcześniej na uczelni.
Mhm.
Teraz, kiedy chciałem uporządkować swoje życie i po prostu włożyć pracę, również się dostałem na studia właśnie po terapii i paradoks sytuacji jest taki, że cały czas teraz mam jakieś kłody pod, podrzucane pod, pod nogi, ale ja nie mogę nikogo obwiniać w tej sytuacji, chociaż oczywiście emocjonalnie ja czasem mam te złości i niezrozumienie wobec świata, dlaczego tak się musi dziać, no ale są po prostu to konsekwencje moich przeszłych czynów. Także no, przeszkadza mi niestety mój dozór elektroniczny w tym, żeby, żeby studiować, ale na szczęście władze szkoły okazały się tak empatyczne i tak, taką wyrozumiałość, wyrozumiałością mnie obdarzyły, że, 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 że studiuję w systemie online, więc jakoś mogę to pogodzić, ale no to nie jest też tak, że, że skończy się terapię i nagle będzie pięknie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Trzeba cały czas pracować, ja mam cały czas góry i doły emocjonalne i trzeba to wychwytywać, żeby po prostu nie popaść w jakiś nawrót choroby, żeby po prostu nie wrócić do starego funkcjonowania. Także nie jest jakoś super kolorowo, <laughs> ale staram się dobrze myśleć i, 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 i robić te wszystkie rzeczy, które wyniosłem z terapii, aby te swoje samopoczucie po prostu poprawiać i działać cały czas dalej.
Życie jest różne.
Tak.
To nie jest, że cały czas mamy stany radości lub stany smutku. Jest różne, ale przez to jest piękne.
Nie no, ja nawet wolę, nie wolę, nie lubię stanów euforycznych czy takich masakrycznych dołów, wolę taką świętą obojętność, że ani dobrze, ani źle, jest, jest po prostu, jest po prostu okej, wszystko jest dookoła okej.
Mhm. Mhm.
Bo, bo wydaje mi się, że te stany takie mocno um, euforyczne, jeśli chodzi o maksymalne zadowolenie, są równie niebezpieczne jak te, które są skrajnie e, depresyjne, powiedzmy.
Na ile w tym pomogła ci terapia, w takim postrzeganiu? No bo myślę, że wcześniej ta sinusoida wychyleń, wiesz, od stanów tych euforycznych do tych może nie depresyjnych, ale takich yy, dołujących nas, to, to ta sinusoida była większa. Teraz, tak jak mówisz, że starasz się ją spłaszczać, nazwałeś to świętą obojętnością, tak? Ale próbujesz nie mieć tych stanów euforycznych czy tych wielkich dołów, tylko tak w miarę przechodzić po prostej, nie? Na ile ci w tym terapia pomogła teraz?
No, sama terapia pomaga w poznaniu siebie. Ja mm, nie chcę tutaj użyć stwierdzenia, że trochę siebie znam, bo wydaje mi się, że jeszcze mało siebie znam i nie, wolę nie mieć jakiegoś takiego stuprocentowego zaufania wobec samego siebie.
Mhm.
Wolę konsultować rzeczy, które się pojawiają w życiu z, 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 czy to z terapeutą, czy z grupą. Poznając już troszkę siebie, wydaje mi się, że lepiej funkcjonuje w momencie, kiedy jest ta stała.
Mhm.
Że nie ma tej, tej, tej sinusoidy, bo to są tylko takie ulotne e, uczucia, czyli w momencie, kiedy się dostałem na studia, rzeczywiście było fajnie, czy nie wiem, będąc w terapii coś mi dobrze wyszło u kury, czy w kuchni e, i był ten stan euforyczny, to jest tylko chwila, która nie przynosi stałego szczęścia.
Mhm.
Szczęście moim zdaniem polega na tym, że, że po prostu próbuje się dostrzegać rzeczywistość taką, jaka jest i się jej nie ocenia, jest, jest jak jest, po prostu jest okej.
Mhm.
A, a, a te, te, te stany euforyczne, przynajmniej w moim przypadku, powodowały, że szybko był ten dół. I nie, nie, nie mogłem wrócić do tej stałej, tylko, tylko był ten masakryczny dół, który no nie jest ciekawy.
Mhm. Dlaczego chciałem, żebyś o tym powiedział? Bo akurat niedawno miałem rozmowę z pewną panią, która mi opowiadała historię kogoś ze swojej rodziny, że ktoś sobie postanowił, że nie będzie pił. No i nie pił. I ona mówi, to w takim razie po co jest terapia? Oczywiście zacząłem ją dopytywać, jak, jak to wygląda ta sytuacja u tego pana. No okazało się, że faktycznie nie pił, ale był nieznośny na przykład, bo on cały czas mu się chciało pić. I on powstrzymywał się od sięgnięcia po alkohol, ale był na przykład złośliwy, był wybuchowy i tak dalej. Tak? I ja jej to starałem się pokazać. Mam wrażenie, że nie do końca to zobaczyła, że, że, że wydawało jej się, że terapia jednak nie jest potrzebna, bo wystarczy silna wola. I fajnie mieć silną wolę oczywiście, ale terapia chociażby po to jest potrzebna, żeby popracować nad tymi rzeczami, no, które powodują, że my sięgamy po substancje. No i fajnie, że właśnie no, ty to też zauważyłeś.
No, mi się wydaje, że terapia w, w terapii w samej w sobie, jakkolwiek dziwnie to nie zabrzmi, nie chodzi o sam fakt niebrania czy nie picia narkotyków. Ja to mogę określić jako dodatek. Wiem, że to dziwnie brzmi, że dodatkiem jest niebranie narkotyków czy nie picie alkoholu, ale mi się wydaje, że tutaj chodzi po prostu o naukę dobrego życia.
Mhm.
Takiego zgodnie z, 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 z wartościami, e, zgodnie z samym sobą, zgodnie z prawdą, e, żeby nie truć otoczenia innym i sobie. E, jest taka fajna właśnie definicja przebudzenia duchowego, co to oznacza, żeby właśnie nie truć sobie życia i innym przede wszystkim.
Mhm.
Więc tu nie chodzi o sam, sam fakt niebrania czy nie picia, jak, tak jak wcześniej wspomniałem, jakkolwiek to dziwnie nie, nie zabrzmi, tylko żeby dobrze, dobrze żyć.
No właśnie, drodzy Państwo, my oczywiście zachęcamy do tego, jeżeli macie osobę uzależnioną, czy Was dotyka ten problem, pomyślcie o terapii, bo to jest no właśnie zmiana życia, zmiana podejścia do życia, Nie tylko nie picie, to dlatego tak terapia jest ważna. Szymon, bardzo Ci dziękuję za dzisiaj.
Dziękuję.
A Państwa zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka fundacja magnificat kropka p l, na naszego Facebooka Dom Magnificat, tam możecie więcej się dowiedzieć o nas. A dla wszystkich Państwa, których serce poszło w tą stronę, że chcielibyście nas wesprzeć, to też zapraszamy na naszą stronę, tam w zakładkę Wesprzyj i można nam pomóc finansowo, ale też w inny sposób, tam możecie się o tym dowiedzieć. Gorąco do tego zapraszamy. I zapraszamy też do naszego antykwariatu katakumbus kropka p l, gdzie sprzedajemy książki religijne, ale nie tylko. Naprawdę mamy bardzo szeroką ofertę. Zaglądajcie Państwo też tam do nas. No i mam nadzieję, że słyszymy się za tydzień. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Jest nadzieja. Audycja wspólnoty Dom Magnificat, niosąca nadzieję uzależnionym i ich bliskim.
Połamani, pokaleczeni, przyjdźcie do mnie. Zagubieni, zniewoleni, przyjdźcie do mnie.